Laudetur. I jeszcze o Niemczech. Jeszcze o Niemczech z tego względu, że PiS z antyniemieckości, jakiejś germanofobii uczynił jeden z cantus firmus wszystkich swoich rządów. I tych pierwszych, teraz tych drugich, no z tym, że teraz ta germanofobia i antyniemieckość stała się tożsama z antyunijnością, no bo przecież wiadomo, Bruksela i Berlin to to samo. Zastanówmy się, teraz właśnie PiS obchodzi, nadał szczególne znaczenie uroczystościom obejścia tysięcznej rocznicy koronacji Chrobrego, 500. rocznicy hołdu pruskiego i przecież wszystko to będzie związane z jakąś wymową antyniemiecką. A jak to było tak w rzeczywistości? Formalnie Mieszko przyjął chrzest od Czechów. Natomiast kto był na zjeździe gnieźnieńskim, który to zjazd tak naprawdę jeszcze przed koronacją wyniósł Chrobrego do pozycji samodzielnego władcy w randze króla? Od kogo podobno Chrobry przyjął diadem królewski? Bo mi się wydaje, że to nie kto inny, tylko Otton III, w którym Chrobry był w doskonałej relacji, ustanowił go i w jakiejś mierze potencjalnym dziedzicem tronu imperium. Tak, tak, rzymskiego imperium narodu niemieckiego. Tak, tak, Chrobry zgłaszał mu, to ciekawe, takie pretensje w pewnym okresie. Według legendy nałożył mu królewski diadem na czoło. Traktował go też w jakiejś mierze jako brata. Droga do cywilizacji zachodniej, nasza tutaj nie wiodła, nie wiodła drodzy konfederaci i drodzy pisowcy przez Dniepr, Wołgę, tych Hunów, tylko wiodła jednak właśnie przez Brandenburgię, przez Niemcy, no bo po prostu coś, co dziś nazywamy Europą Zachodnią, tą ścisłą karolińską, wyłoniło się z podziału kolejnego pierwszego imperium Karola Wielkiego, który się koronował w 800 roku na cesarza, traktując jako następcę cesarza, podziału między jego wnuków. W ten sposób powstała z grubsza dzisiejsza Francja, dzisiejsze Niemcy i północne Włochy. I my język, kulturę, prawo rzymskie, cywilizację przyjmowaliśmy też stamtąd. Przypomnę wam, granica polsko-niemiecka w rzeczywistości, wbrew pisiemu bełkotowi przez setki lat, a już w jakimś XVI, XVII, XVIII wieku, była absolutnie najspokojniejszą granicą Rzeczypospolitej w przeciwieństwie do granic wschodnich, gdzie Tatarzy, Turcy, Kozacy, Naliwajki, Pawluka, Chmielnickiego, Rosjanie w kół, na północy Szwedzi, na południu Wołoszczyzna, Madziarowie, w kółko, jako czego w kółko trwała rozpierducha. No i hołd pruski. A kto był wujem Albrechta Hohenzollerna? No bo mi się wydaje, że właśnie Zygmunt Stary, nasi Jagiellonowie, którzy rzeczywiście byli potęgą wtedy europejską, szybko się to rozsypało, ale byli. Prowadzili politykę dynastyczną otwartą po pierwsze na takie dynastie jak Hohenzollernowie i wreszcie na południu w Austrii Habsburgowie. Prowadzili absolutnie otwarcie. Chciałoby się powiedzieć, że te relacje były nawet mocno przyjazne niekiedy. Więc ta antyniemieckość Pisia jest oparta na bardzo wątpliwych podstawach. Oczywiście ja tu nie neguję I wojny światowej, potworności II wojny światowej, natomiast patrząc wstecz na całą historię, Te rzeczy wcale nie są takie oczywiste i stwierdzenie o odwiecznej, uwarunkowanej od wczesnego średniowiecza wrogości Polaków i Niemców nie ma żadnych podstaw historycznych. Ramen.